Ponieważ z mojego doświadczenia hasło umowy o ułatwieniach wizy prowadzi do zamieszania w głowach obywateli e, Ukrainy. Na początku trzy główne e, zauważenia, Dlatego, że takie hasło jak e, sprostanie przy otrzymaniu wiz zaprowadziło e, w. Голова громадян України трошки такий eh, неспокій. Умова у не змінила ні в засадах і іносії документів потрібні до отримання рішення. Ця угода про спрощення вона не змінює нічого в принципах приймання документів. To pierwsza obraca, druga uwaga, umowa dotyczy tylko relatywnie krótkich okresów przebywania Unii Europejskiej, do pół roku, czyli 90 dni na 180. E, ugoda, był um, pierwszy punkt, a drugi punkt, ce, taki, iż ugoda e, stosuje się tylko krótkiego e, do e, na terytorium Europejskiego Sojuszu. E, 90 dni na pół roku, na 180 dni. Trzecia uwaga. Umowa nie obejmuje wiz krajowych, czyli na przykład wiz e, zezwalających na pracę w Polsce, które są prawie jedną trzecią wszystkich wydawanych przez konsulatury. Drzecie zauważenie stosuje się do tego, że pogoda nie ochopluje nacjonalnych Тобто таких віз, які потрібні для роботи в Польщі.